Jakie to jest uczucie, kiedy zostajesz trzykrotnie odrzucony do Akademii Muzycznej, a później dostajesz nominację do Nagrody Grammy?
No rewelacja, no wiesz co, tak, jak przychodzi ze Stanów taki medalion i taki Grammy, taka nominacja, to aż cię tak zapiera dech w piersiach i mówisz, Jezus, to się naprawdę dzieje.
I to dwie.
Kiedyś chciałem tylko czysto zaśpiewać jeden utwór, ale żeby ktoś w ogóle chciał tego słuchać, a teraz, wiesz, dostajesz nominację do Grammy. Ja to nazywam historia odrzucenia, bo tak naprawdę wszędzie byłem odrzucony. Ja nie miałem żadnego prostego ruchu w tej mojej karierze. Staram się nie być gorzki względem tych wszystkich ludzi, którzy mnie odrzucali.
Ale powiedz mi, bo pierwsza nominacja to na pewno była ekscytacja, że sama nominacja się pojawiła. Ale druga nominacja, kiedy już ktoś zgarnia ci sprzed nosa nagrodę, miałeś takie uczucie?
Mm, niestety wiem, jak ten rynek działa. No tak samo z tymi Fryderykami. Pierwszy raz, jak byłem nomina- nominowany, super ekscytacja, świetnie, że się udało i w ogóle. Ale teraz wiem, że dopóki w tej samej kategorii jest y, Zimmerman, to ja nigdy nie wygram, więc... <laughs>